Cześć! Dzisiaj sobie zaczniemy temat, który już wcześniej poruszyliśmy odrobinę, ale tak może troszeczkę pobieżnie, a dzisiaj sobie spróbujemy zacząć już go dokładnie przerabiać, a mianowicie są to splash akcenty. Każdy, kto choć trochę grał na perkusji, gra, na pewno spotkał się z tym, często stosuje, prawdopodobnie bardziej zaawansowani w ogóle ten temat już miałem ogarnięty. Natomiast dla początkujących jest to jak najbardziej temat konieczny do przerobienia i bardzo przydatny oczywiście. Pierwszy taki przykład rytmu, w którym się spotkamy, no klasyczny przykład zastosowania splash akcentu, to jest utwór The Wall zespołu Pink Floyd. I tam mamy coś takiego. Ten splash akcent, on trwa jedną ósemkę, podnosimy ją na trzy i, podnosimy hi-hat, przepraszam, nie na trzy i, tylko na cztery i, a zamykamy na raz, czyli będzie raz, trzy i, cztery i, i, trzy i, cztery i, i, cztery i, i, dwa, i, trzy i, cztery i, raz. To już kiedyś przerabialiśmy, ale teraz y, można zrobić co? Można ten splash akcent przesuwać sobie w obrębie taktu. Drugie miejsce, y, w którym można go zastosować, to jest na y, raz i i zamykamy go na dwa. Trzecie to będzie na dwa i zamykamy na trzy i, y, czwarte na trzy i zamykamy na cztery. Zagram teraz z, z tym najprostszym rytmem, tym, tym oczywiście. I te splash akcenty trzeba sobie później przerabiać z każdym rytmem, który nauczyliśmy się wcześniej, niestety. Ze wszelkimi możliwymi kombinacjami centrali, później jeszcze z kombinacjami szesnastek granymi lewą ręką, wszystkie te splash akcenty sobie można przerobić. I najpierw gramy sobie jeden splash akcent na takt, później dwa, później trzy. I na końcu jako rodzynek to będzie, yy, będzie zastosowane cztery splash akcenty, to będzie nasze ulubione oczywiście disco. Ale to później. Chociaż no, można się śmiać, ale yy, przychodzi taki czas i trzeba takie disco zagrać w miarę z sensem i tak, żeby ludziom yy, do tego się chciało tańczyć.
Także umieć trzeba, niekoniecznie lubić, ale umieć trzeba. Zaczynamy sobie drugą opcję, czyli gramy splash akcent na yy, raz i. Będzie raz i. Koniecznie z liczeniem, bo bez liczenia to nie ma sensu, bo yy, yy, po, po, po kilku taktach yy, zapomnimy, gdzie ten splash akcent jest i będziemy grali w kółko to samo. Cały sens tego ćwiczenia to jest właśnie w liczeniu i świadomym umiejscowieniu tego splash akcentu w obrębie taktu. Czyli i, i, trzy, i, cztery, i, raz, i, raz. Tutaj skupiamy się na tym, żeby jak najładniej zabrzmiał ten splash akcent. Popuszczamy ten hi-hat mniej więcej na pół centymetra do centymetra, więc jak go puścimy, talerze nam zaczną brzęczeć, a już dźwięk nie będzie taki, jaki byśmy chcieli. Zaczynamy wolno, precyzyjnie. Można sobie na, na początek sam też ten splash akcent poćwiczyć. I dokładnie w momencie uderzenia pałeczki, no minimalnie przed, puszczamy hi-hat, a równocześnie z, z drugim uderzeniem zamykamy, żeby nie było takich rzeczy. Czyli będzie. Specjalnie zagrałem najprostszy pod słońce, żebyśmy się nie koncentrowali na rytmie, a na y, ładnym zagraniu i precyzyjnym tego splash akcentu. Przejście też jak najprostsze się da. Tutaj najważniejszy jest właśnie ten splash akcent. Jako że umiemy już rytmy szesnastkowe, to samo gramy sobie, czyli na raz i splash akcent z rytmem naprzemiennym, czyli raz.
Tutaj, jako że mamy szesnastkę jeszcze, w środku tego splash akcentu delikatnie słychać, że gramy gęściej, ale mniej więcej wychodzi to samo, tylko że z szesnasteczkami. I w ten sposób trzeba by sobie te splash akcenty przerabiać, przynajmniej na razie, bo opcji rytmów jest jeszcze co najmniej sześć, siedem i te splash akcenty też będzie trzeba tam umieścić. Ale na razie na ósemkowym i szesnastkowym sobie zrobimy splash akcent w pozycji numer dwa. Pierwsza to była właśnie przed raz. Najczęściej używana. Także miłej zabawy, cześć!